Maciek, chyba nie tak sobie wyobrażałeś ten start dzisiejszy w Klingenthal.
No na pewno nie tak, no ciężko byłoby mieć tak negatywne nastawienie przed konkursem, żeby tak skakać. No cóż, no trzeba jakoś przełknąć tą porażkę i myślę, że dno zostało dzisiaj osiągnięte i po prostu trzeba się teraz odbić od tego dna. Może jest to odpowiedni moment do tego, żeby się od dna odbić i na zimę przygotować dobrą formę.
A co to było nie tak w tych skokach?
Nie tak. Przede wszystkim nie było pomysłu na te skoki, bo jakby całe przygotowanie do dzisiejszych treningów i kwalifikacji była jakby jedna wizja skakania na imitacji, na rannym treningu. Pierwsze dwa skoki były skoczone wedle tej wizji, a nagle na kwalifikacje jakby miałem skoczyć zupełnie inaczej, bo te skoki nie były dobre, stąd troszkę po prostu miałem pustkę w głowie, nie wiedziałem za bardzo jak mam skoczyć i skoczyłem inaczej, to nie wyszło i no, trudno.
Teraz właściwie kolejne skoki w zawodach dopiero takie, przynajmniej na tym poziomie, dopiero zimą. Ja wiem, czy jak podejdziesz do tych zawodów, czy to czujesz, że jakoś cię to zdeprymuje, czy raczej zmobilizuje dodatkowo do przygotowań?
No tak, następne skoki tutaj w Klingenthal, już na Pucharze Świata, już mam taką nadzieję, wiadomo, że jeszcze skład nie jest podany. No cóż, przede wszystkim trzeba chyba porozmawiać z trenerem i ustalić jakby wspólny język, bo tutaj chyba to najbardziej szwankuje, że po prostu rozmijamy się wizją i nie bardzo się rozumiemy, po prostu ta komunikacja zawodzi. Trener ma co innego na myśli, ja co innego i nawet no, ciężko jest coś słowami przekazać, bo ten trener po prostu coś mówi, a ja do końca nie wiem, o co trenerowi chodzi, tak no chyba to jest takim priorytetem teraz, żeby ustalić po prostu wspólny język i dowiedzieć się, czego sztab ode mnie chce, a czego ja bym chciał od skoków. No a później to wcielić w życie i jest jeszcze trochę czasu. Nie powiem, że dużo, ale na pewno wystarczająco do tego, żeby przygotować się na tyle, żeby tą sytuację zostawić gdzieś tam daleko za sobą, żeby mnie to nie zdeprymowało na zimę i przyjechać i skakać po prostu normalnie.
No to dzięki, Maciek, i powodzenia w kolejnych zawodach.
Dziękuję.